Siema, co tam? Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś zajmujemy się Abyssem. Na samym wstępie proszę o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonkiem, aby nie przegapić następnych filmów. Oh my god, ten Abyss jest potężny. Nie powiem, delikatnie mnie poskładał. jedenaste piętro bez zmian, Neuvillettem, Arle, Mavuiką, obojętnie jakim dobrym D P S-em to przejdziecie, z tym nie ma większego problemu. Za to na dwunastce to dopiero jest banger. Niestety na pierwszą połowę potrzebujemy bardzo dużą ilość Electrocharge czy Lunar Charge w jeden pies. A jak widzicie, ja Inefy ni huhu, a Flinsa raczej dropić nie będę, więc to pierwszy problem. Z zwykłymi charge'ami da się to przejść, mi się prawie udało, zabrakło mi tam chyba dwudziestu sekund. Ja poszedłem takimi dość prostymi składami, wziąłem Neuvilletta, Furinkę, Kazia, do tego Raidenkę. Neuvillette z Furiną daje na tyle duży damage, że to wystarczy do zabijania bossów, a Kaziu z Raidenką jest po to, aby jak najwięcej nakładać tego elektro. A Raidenka nie musi mieć tak naprawdę żadnych artefaktów, wystarczy to, że jest i nakłada fieldowo elektro. Jeżeli nie macie Raidenki, możecie posłużyć się tutaj jakąś Kuki, fiszką, też się bardzo dobrze sprawdzą. Największym plusem Raidenki jest to, że nakłada to swoje elektro w bardzo dużym A O E, co przyda się przy tej kochanej kaczce. Za to na drugą połowę dajecie jakieś pyro, obojętnie jakie, może być Mavuika, Arle, nawet głupią, dobrze zbudowaną Amber to przejdziecie, albo Xiangling Bennettem, też się da. A oprócz tego dałoby się też na dół wcisnąć jakieś elektro, no ale chcemy mieć go do góry dość dużo, więc to tak mija się trochę z celem. Ja na drugie piętro postanowiłem zagrać Arle z Citlali, do tego dołożyłem Xilonen i Bennetta. W tym teamie Arle odnajduje się też bardzo dobrze, z tą różnicą, że Mavuika troszeczkę lepiej meltuje, Arlecchino ma lekkie z tym problemy przez ilość nakładanego pyro. Skurwysyny, teraz ich rozpierdolę. Dobra, pani zabita. Teraz przy tym kapeluszniku musicie uważać, który kapelusz ładujecie. Bijecie tylko ten, który jest złoty. Czyli w tym przypadku, o, ten. Napierdalacie w niego elektro, ile się tylko da. W moim przypadku najlepiej będzie zeswirlować Kaziem, e, Raidenki, a potem napierdalać Neuvillettem. Już nabijecie ten pasek tak mniej więcej do połowy. Warto już wypełnić rotację, puścić furinkę i tak dalej, wszystkie buffy, żeby już bić na fulla tego kaktusa. Gdybym miał Inefę, dużo szybciej by to szło, bo te Lunar Charge też dość biją. No i na rotację zszedł. Okej, let's go! Arlecchino napierdala.
Z tulpą nie ma większych problemów, wystarczy zabijać tej fyrdutki, co wyskakują i będzie very good. Największy problem Citlali to to, że jej tarcza jest strasznie słaba. Trzeba uważać, żeby się nie wypierdolić tą Arlecchino. Giń. Oh yeah, baby. Zapas może ze trzydzieści sekund. Szkurwysyny, ja wam dom. Przy tym skurwysynie musicie też bardzo uważać, bo on przez nakładany efekt zabiera nam crit rate. I chcemy się jak najszybciej wyhealować. O, ten efekt. I teraz mój Neuvillette bije po osiem koła, więc zamienienie Furinie formy jest bardzo O P w tym przypadku. Tak to dużo szybciej nam ten Neuvillette się wyleczy i wróci do normalnego bicia. Ten skurwysyn też mocno bije, więc musicie uważać, żeby to nie umrzeć czasami. Mi się już tu zdarzyło wyjebać parę razy. Ale gdy już zbijecie mu ten efekt i wyleczycie się do fulla, raczej jest bardzo mięciutki, idzie go opierdolić na rotację. Giń chuju. Oh yeah, let's go. Wilczury. A to takie leszcze. To, co Citlali robi tymi swoimi meltami, to jest naprawdę jakaś finezja. sto koła naraz.
Oni też są bardzo mięciutcy, wystarczy, że zabijecie ich te potworki i oni są na strzała praktycznie. Chuju jeden! Giń! Oh yeah! Na styk, ale się udało. Teraz tę dziką kaczkę opierdolić naraz. Tutaj musicie strasznie uważać, żeby mieć dużo elektro nakładanego, więc w pierwszej kolejności swirlujecie to kaziem. Napierdalacie do oporu Neuvillettem w te kaczuszki, bo gdy te kaczuszki się naładują, to rozpierdalają te tarcze tej wielkiej kurwy naraz praktycznie. Ona akurat jest mega twarda, żeby ją rozbić na rotację będzie ciężko. Mój całkiem dobrze zbudowany Neuvillette ciężko sobie z nią radzi. Gdy odpali te swoje kaczuszki jeszcze raz, praktycznie musicie zaczynać od nowa. Nie wiem, czy mi się teraz tutaj uda zrobić. O, tak naprawdę już nie macie czasu, bo na drugie piętro potrzebujecie też około minuty, więc jeżeli odpali te kaczki drugi raz, musicie zaczynać od nowa. No ja już nie będę tego specjalnie robił, o, wyjebał mi się net Kaziu. No teraz jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czy mi się uda, czy się nie uda. No dobra, spróbujemy. Tutaj, broń Boże, nie zakładajcie tarczy z Italii, bo jak ten skurwysyn z flagą... Aha, no to fajnie. Zajebiście, nałożyła mi się tak czy siak. Bo się by krystalize zrobił, kurde. Co za mędy, no. Te fiuty włączą te tarcze, oni są niezabijalni praktycznie. Niestety z tymi chujami musicie się przemęczyć solo Arle praktycznie, z Bennettem. I tych trzech fiutów praktycznie możecie zrobić mawujką na jedną rotację, ale musicie uważać strasznie, bo te ich ataki biją tak kosmiczne liczby.
Mi tu Arle tyle razy co wykitowała. No niestety zostało mi się dwadzieścia sekund, chyba nie uda mi się już ich rozpierdolić, ale gdybym miał Mavuikę i puściłem w tym samym teamie, raczej by ich rozjebała na jednego ulta. Może gdybym wbił moją Arlę na C jeden, na luzie by sobie z tym poradziła. No mi tutaj niestety zabraknie około dwudziestu sekund. Ładne mi dwadzieścia sekund, zaraz minuta minie. No niestety brakło więcej niż dwadzieścia, trzydzieści sekund około. Jeżeli będziecie mieli Inefę bądź Flinsa na pierwsze piętro, na luzie to zrobicie i zostanie wam dużo więcej czasu na następne. No mi niestety się nie udało, jestem leszczem. A więc tak jak mówiłem, na pierwsze piętro ładujecie najlepsze elektro jakie macie. Może być Varesa, no ale moje umiejętności grania Varesą są tragiczne i ona też nie jest jakoś mocno zbudowana. Na drugie piętro jakaś Mawujeczka też to powinna raczej zjeść. A jeżeli macie premium Team Skirk, też na spokojnie możecie go dać na drugą połowę, bo Skirk jest przepotężna i opierdoli to też raczej z palcem w dupie. A tak naprawdę najlepszą opcją będzie Lunar Bloom z Nahidą, Nilou, Laumą oraz Kokomi. No ja niestety Kokomi nie posiadam, ale może być w takim wypadku Yelan. Ten team sprawdziłby się najlepiej, bo aktualnie drugie piętro Abyssa ma bonus do damage'a od Lunar Bloomów. Ja niestety nie mam jeszcze zbudowanej Laumy i nie pokażę wam, jak się gra tym cudownym teamem. Raczej bym się wypierdolił, no ale jeżeli macie, to na luzie też to zjecie. Jeżeli chcielibyście więcej omówień Abyssów czy Deadly, piszcie w komentarzach, wszystkie przeczytam. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z niedzołkiem, aby nie przegapić następnych filmów. Szykują się dwa bardzo mocne filmy w przyszłym tygodniu, więc wyczekujcie. Nie zapomnijcie też bić naszego cudownego Discorda. Siema, elo, czemy!